W moim pierwszym odcinku Zagrajmy w Minecraft na serwerze. W dzisiejszym odcinku wszystko Wam opowiem o moim kanale, co się będzie na nim działo, jakie serie na nim będę, jakie na nim będę prowadził. No i będziemy przy okazji sobie grać na serwerze PvP, jak widzicie. Jeszcze wam też trochę o serwerze opowiem, jeżeli... Ojejku. Nie, nie, no i najlepszy początek ever. No i tak, na początku serweru dostaje się takie rzeczy. Jak widzicie, żelazną zbroję, diamentowy miecz, łuk i stejki i 3 staki strzał, przepraszam. A jeżeli chcecie więcej stejków, bo na przykład jesteście dobrzy w PvP lub chcecie mieć pewność, że nie zabraknie wam jedzenia, otwieracie tą skrzynkę, macie tutaj jedzenie. Bierzemy, otwieramy, ta skrzynka jest nieskończona. Można z niej brać nawet cały dzień brać i ona się nie skończy, ale no prędzej was wywali z serwera lub pewnie wam wywali Minecrafta. Ja właśnie nienawidzę takich ludzi, coś na tym serwerze. Jest diaksowy, wszystko najlepsze ma VIPa, o, jak wam, jeszcze wam opowiem o VIPach zaraz. Jest po prostu VIP diaksowy, stoi tutaj, ludzie normalnie se chcą przejść, on stoi i wszystkich bije. Mnie to tak denerwuje. To jest bardzo wkurzające, że chyba VIPowie mają co godzinę kita i zaraz właśnie chyba on mnie zabije. Tak mi się, no właśnie, tak mi się wydaje. Aha, i za zabicie osoby można dostać 50 dolarów, czy tam pieniędzy, czy tam złotych, czy jak chcecie. Ale można też nic nie dostać. To jest zależne od tego, czy ten diamentowy ma jakieś pieniądze, czy co ja gadam, diamentowy. Obojętnie jaki gracz ma jakieś pieniądze. I on mnie teraz zabije, prawda? No właśnie. Dobra, i teraz się skupmy na moim kanale. A nie, jeszcze miałam powiedzieć o VIP-ach, dobra. To chciałam powiedzieć tak. VIP-owie dostają cały set Pro 2 diamentowy. Ja wam teraz nie zaprezentuję tego, bo niestety nie mam VIP-a. Ale właśnie mam zamiar kupić lub wygrać. Bo tu się, bo ale wygrać to wątpię. Kurde, odczep się, szczylu mały. Tego. Bo tu bardzo, tu w ogóle prawie nie ma eventów. A ja na tym serwerze gram z 2 miesiące, jeszcze nie widziałem, jeszcze nie byłem na, ani nie widziałam, żeby był jakiś event. No dobra. VIP dostaje miecz Sharpness 2, Fire Aspect 1 i nie wiem ile koksów. Wiem, że dostaje... Dobra, ja chyba inaczej wyjdę. Dobra. Miecz Sharpness 2, zaklęty ogień 1. I dostaje także nie wiem ile koksów i chyba to wszystko. Łuk jakiś tam enchantowany i strzały. Dobra, teraz zacznijmy od mojego kanału. Filmy powinny na moim kanale filmy powinny pojawiać się regularnie. W soboty, w niedzielę, w piątki i jest mała, ale jest możliwość, że w poniedziałki.
Jeszcze chciałbym dodać, że chciałem powiedzieć na moim serwerze, na moim kanale pojawi się seria z Minecrafta, albo na singlu, albo na serwerze, nie mam pewności, przepraszam was za to. Będzie jeszcze chyba z Obliviona i postaram się, żeby była z Battlefielda. Możliwe, że będzie z Minecrafta Premium, bo właśnie niedawno kupiłem Minecrafta Premium, tylko cały czas czekam na ten kod i ten e-mail od tego gościa, od którego kupiłem. Dobra. No i to chyba było na tyle. Od budki? Dobra. To ja się teraz z wami pożegnam. Chyba mnie prędzej zabiją. To do następnego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę i widzimy się w następnym odcinku. Cześć.